Okej, kupiliśmy tą czekoladę i kupiliśmy batona, natomiast ja nie wiem, czy opłaca się wychodzić na zewnątrz. Tu jest policja. Wow!
A one, two, three.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale, moi drodzy, Przygody Timmiego. Witam was Timmy i witam was jego mama. Dzisiaj w odcinku poznacie całą rodzinę naszego głównego bohatera, czyli właśnie Timmiego, i zrobimy jeszcze kilka ważnych rzeczy, to znaczy ważnych, no ciekawych rzeczy, mam nadzieję. I moi drodzy, bardzo dziękuję, że tak fajnie przyjęliście pierwszy odcinek w ogóle, jeszcze nie z tej serii, ale ogólnie z tej modyfikacji, z modyfikacji bycia dzieckiem w G T A, i była bardzo duża aktywność, bardzo się cieszę, mam nadzieję, że pod tą serią również będzie duża aktywność, tak więc już wiecie co robić, moi drodzy, ja tutaj nic nie sugeruję wcale, nie, nie, nie. Natomiast tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy sobie zwiedzać nasz domek, który już zaraz, yy, do którego zaraz już wejdziemy, ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeśli chcecie, bo to seria będzie taka lekko interaktywna z wami, jeśli chcecie to wy wybrać, co w kolejnym odcinku będziemy robić, zapraszam was wszystkich serdecznie na Facebooka, ponieważ tam będziecie głosować, yy, co w danym odcinku będziemy robić. Mam nadzieję, że to wam się też spodoba, będzie to, co będziecie wy chcieli, tak więc moi drodzy, link w opisie, zapraszam serdecznie. Natomiast my przenosimy się już tutaj do gry, moi drodzy. Timmy, wita was Timmy, to jest mamusia Timmy'ego, tak więc fajnie. To jest tatuś Timmy'ego, no to typowi rodzice, jak, jak zresztą możecie zobaczyć. Yy, możecie też napisać, do kogo Timmy jest bardziej podobny, yy, według mnie do mamy, ale różnie mówią, wow, Timmy, coś ty zrobił, chłopie, coś ty zrobił, czemu ty zeskoczyłeś na dół? I chyba rodzice się martwią i mama po ciebie przyszła. Właśnie, i mamy jeszcze kotka, który z nami bardzo często będzie podróżował, to jest Puszek, możecie się przywitać z Puszkiem. Puszek jest taki lekko rudy, taki brązowy, ale co dzisiaj jeszcze chciałbym wam pokazać? Chciałbym wam pokazać mieszkanko, w jakim mieszka Timmy i co tutaj mniej więcej się znajduje. No tak więc wchodzimy do środka, moi drodzy. No mieszkanie nie różni się niczym od takich typowych amerykańskich mieszkań, z tym, że mamy świetny widok, ponieważ możemy sobie, zobaczcie, popatrzeć na yy, plażę, na wodę, tam jest ocean daleko, tak, no to znaczy blisko w sumie, bardzo blisko. Mamy do oceana i do plaży, do oceanu. Tak więc świetnie, tutaj mamy oczywiście kuchenkę, standardowa kuchenka, moi drodzy. Natomiast tutaj jest nasz pokój, tu jest pokój Timmy'ego i tu jest taka fajna piłka w ogóle. Timmy ma super piłkę, którą możemy sobie grać i mam nadzieję, że uda nam się ją wyciągnąć na zewnątrz w kolejnych odcinkach, zobaczymy. Tu jest łóżko Timmy'ego, taki pokój y, jeszcze troszeczkę dziecięcy, ponieważ no Timmy wiadomo, ogólnie moi drodzy, są jeszcze wakacje w Los Santos. Timmy pójdzie do szkoły, ale nie w tym odcinku, nie w kolejnym odcinku, a może w trzecim odcinku zobaczymy, y, jeszcze wszystko się okaże, moi drodzy. Natomiast tu jest pokój, bardzo tajemniczy.
Pokój. A, to na suszarkę, tak? <laughs> E, tak, to jest bardzo tajemniczy pokój, ponieważ ja nie wiem i Timmy mi nie powiedział, kto tutaj mieszka, tak więc no dobra, nie będziemy wnikać. Może się dowiecie w kolejnych odcinkach, wszystko się okaże, moi drodzy. Natomiast teraz to już poznaliście rodzinkę naszą tutaj, Timmy'ego i tak dalej. E, dostaliśmy pozwolenie od rodziców Timmy'ego, żebyśmy pojechali na zakupy i pojedziemy naszym rowerem, który mamy, o, jak się pięknie przejaśniło, który mamy na dole. Zresztą zeskoczyłem na chwilę na początku odcinka, już pewnie go mogliście zauważyć. Okej, tak więc tutaj, moi drodzy, jest nasz rower. Jak tu ciemno w ogóle, te shadery na tym Reduxie to tak czasem dają trochę w kość, na przykład w takich miejscach jak teraz. I zobaczcie, jak w ogóle śmiesznie wygląda jazda, to znaczy z pierwszej osoby wygląda to naprawdę epicko, aczkolwiek e, no troszeczkę Timmy nam się wcina w siedzenie. No trochę rower może za duży ma, ale taki mu rodzice kupili, no cóż, musimy, kurczę, takim jeździć, no niestety. I pamiętajmy o tym, że Timmy będzie poruszał się najczęściej, o, zobaczcie, jak to świetnie wygląda, po ścieżkach rowerowych i ogólnie rowerem, tak więc no będziemy musieli je- jeździć po ścieżkach rowerowych, takie jak na przykład ta ścieżka tutaj, oczywiście możemy trochę przyspieszyć, natomiast musimy pamiętać o tym, że Timmy ma też potrzeby fizjologiczne, takie jak głód, pragnienie i tak dalej, dlatego też mamy modyfikację, która nam umożliwia kupienie różnych rzeczy, tak więc no dzisiaj jedziemy na zakupy aktualnie. Dobra, mam nadzieję, że Timmy tutaj dojedzie najbliższy sklep, bo tutaj są jakieś sklepy, coffee shopy i tak dalej, ale nas interesuje taki typowy spożywczak, który mamy tutaj. No trasę mamy, nie powiem, dosyć daleką jak na takiego małego dzieciaka, ponieważ kilometr będziemy jechać, wow! Mam nadzieję, że nam się nic nie stanie. Okej, tak więc przyspieszmy trochę, zobaczmy, co Timmy potrafi. Mam nadzieję, że będzie mu szło całkiem nieźle. Myślę, że po drodze to nie jest dobry pomysł, żeby Timmy jechał. Ja może po chodniku pojadę, tak asekuracyjnie, no to jest mały dzieciak. Lepiej, żeby tutaj mu się nic nie stało. Okej, ale naprawdę zobaczcie, że wygląda to epicko i mam tak niesamowicie dużo pomysłów, jak to ograć i co zrobić w kolejnych odcinkach, że wy sobie tego nawet nie wyobrażacie. Tak więc zapraszam na Facebooka, bo tam będzie dużo się działo właśnie odnośnie tej serii. Tak więc no, nic, tylko po prostu tam wpaść. A my jesteśmy siedemset metrów, ale Timmy zapieprza, o mój Boże. Dobrze, ale jedziemy w fajnym, w fajnym miejscu jedziemy, ponieważ no chodniki są tak szerokie, że wow. No przecież nic się panu nie stanie, że możemy sobie na swobodzie jechać właśnie chodnikiem. O kurde, no i tu już się zaczynają schodki. Bo na dro- droga jest bardzo ruchliwa. Ej, droga jest bardzo ruchliwa, co ty zrobiłeś, Timmy? Ale uda nam się, mam nadzieję, po pasach teraz jest czerwone światło dla samochodów. Jaki fajny samochód, ej! Prawie... Proszę panią, mały dzieciak jest na jezdni. O co tutaj chodzi? Okej, już widzę nasz sklep, to jest sklep na stacji benzynowej. No spoko w sumie, ale to jest kawał miasta, przejechaliśmy do centrum. Wow, puszek taki podobny jak nasz. Myślę, że ja tutaj zostawię rower po tej stronie jezdni. I jakoś nam się uda, mam nadzieję, przejść przez tą jezdnię, ale to jest bardzo ryzykowne, kurczę, pierwszy odcinek, a my tak już ryzykujemy, ale dobra, to jest Timmy, on ma być zaradny, kurczę, on tu jeszcze nie takie rzeczy będzie wyczyniał w tej serii. Dobra, udało nam się świetnie przebiec. No co tak wszyscy mnie... Patrzcie, wszyscy uciekają od nas, ja nie wiem, o co chodzi. Wszyscy się nas boją, czy o co tutaj chodzi? Nie mam zielonego pojęcia, w każdym razie jesteśmy w sklepie. Naciśnij E, aby zrobić zakupy.
Czy ja słyszę strzały? Nie, proszę. Okej, kupiliśmy tą czekoladę i kupiliśmy batona, natomiast ja nie wiem, czy opłaca się wychodzić na zewnątrz. Tu jest policja. Wow! Timmy, proszę cię, dzwoń po mamę, bo tutaj normalnie jest autentycznie strzelanina, strzela się policja. Strzela się policja. I strzelają się jacyś ludzie, w ogóle patrzcie, stacja wybuchła. Czemu to się dzieje w pierwszym odcinku? Okej, uciekamy z miejsca zdarzenia, policjant pomógł nam wsiąść na rower i odjechać bezpiecznie. O mój Boże, co się tutaj stało? Ja nie mam zielonego pojęcia, naprawdę, że w pierwszym odcinku takie rzeczy muszą się dziać. Kurde, wracamy do domu, bo to nie może tak być, nie może tak być, że kurczę, pierwszy odcinek i od razu taka jazda, że kurde, jakaś strzelanina na stacji i stacja wybucha. What the hell, pierwszy odcinek, halo! To za dużo jak na pierwszy odcinek, zdecydowanie za dużo, tak więc my podjeżdżamy tutaj szybko pod nasz domek i udajemy się do domu, bo to tak być nie może, kurczę, że taką historię przeżyliśmy w pierwszym odcinku. Naprawdę, szybko spadamy do domu. W ogóle wow, mamy pod domem jakąś knajpę. No nieźle, nawet nie wiedziałem, może tutaj przyjdziemy z rodzicami, ale to jest jakiś kurczę hardkorowy bar, jakiś ostry chyba, tutaj na ostro wszystko jedzą. A Timmy takich rzeczy nie może jeszcze, ale moi drodzy, w każdym razie, dzisiejszy odcinek jest wstępniaczkiem, tak, żeby w ogóle zaznajomić was z rodzinką. Dzisiaj poznaliśmy rodzinkę, ale w ogóle to, co się wydarzyło na tej stacji, na tych zakupach, to była jakaś masakra. Pojechaliśmy sobie kupić baton, a tak naprawdę mogliśmy stracić życie już w pierwszym odcinku. Rodzice Timiego są jeszcze w pracy, ale w każdym razie, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Wpadnijcie na Face'a, żeby dowiedzieć się w ogóle, jakie są opcje e, kolejnego odcinka i co będziemy robić w kolejnych odcinkach. Tak więc zapraszam wszystkich serdecznie. Wy wybierzecie oczywiście, co będziemy robić. W każdym razie myślę, że seria będzie pojawiać się tak raz w tygodniu, e, żeby oczywiście była różnorodność, ponieważ teraz G T A będzie właśnie prawdziwe życie, będą przygody Timiego oraz jakieś inne serie z Wiką i tak dalej. I Minecraft będzie też na pewno. Tak więc, moi drodzy, jest co oglądać. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś mordo kanału, zrób to teraz tutaj, tutaj, tutaj. Zapraszam cię. Możesz sobie kliknąć, założyć konto, jeśli nie masz to, albo się zalogować, jeśli nie lubisz się logować, to się zaloguj i kliknij subskrybuj, żebyś był na bieżąco wtedy. Timmy w tym momencie idzie spać, tak więc cóż, moi drodzy, dzięki wielkie, że oglądaliście. Jeśli odcinek wam się spodobał lub nie spodobał, zostawcie ocenę i komentarz, tak więc papatki.